Moi drodzy, witajcie. Ostatni vlog był z narzekania, co dzisiaj się trochę poprawiło, jak to w życiu jest, są lepsze i gorsze chwile. Kosteczka. E, tu mamy trzydzieści, już zapomniałem, kurde, trzydzieści sześć sztuk, bo są trzy rzędy, tak? A mam pięćdziesiąt władować, więc będę musiał tu pokombinować jeszcze, żeby to weszło. Kontrahent, inwestor czeka, więc cisnę do przodu. Jutro zbieranie ziemniaków. Dobra, moi drodzy, kopiemy. Takie to urządzenie jest. Pan Tadek tutaj jest, mama, i nie mogę zbytnio nagrywać, bo nie chcą swojego wizerunku publikować, ale spróbujemy. Tak. Nie pamiętam, który ząbek. Dobra. Jak będę jechał, to wrócę. Dobra, startujemy, moi drodzy. Drugi ząbek. Dobra, niestety nie mogę cały czas nagrywać, bo muszę jechać. Dobra, moi drodzy, pokażę wam szybko, bo pan Tadek wyzywa, że się go nagrywa. Tak wyglądają pyry, ziemniaki. Tu czym dołek jest, tam pan Tadek jest, nie mogę nagrywać. Tu gdzie jest dołek i była woda, są ładne, duże, na przykład dorodne. I takich wielkich jest dużo, dużo. Czym dalej na górkę, tym gorzej. I no, takie to pole, ale ładnie na razie jest na wozie. Tyle, moi drodzy, z pięciu arów, pełny wóz. Nawet nadstawki dałem. Bardzo zadowolony jestem z plonu ziemniaczanego, bo fajnie to wygląda. Eee, Fernando odpoczywa. No nie wiem, czy coś będzie jeszcze ciekawego do nagrania, jak coś to się włączę. Moi drodzy, teraz jeszcze szybka wrzutka. Co mogę z tego starego, starego dywanu zrobić? Czy w garażu sobie ułożyć na posadzce? Może nie będzie ciągło. To, to kompletnie nie wiem. No, miałem propozycję, żebym trzydziestkę sobie nim, o, nim obił, ale no, raczej chyba nie. Więc jak coś, to piszcie w komentarzach coś, co na gospodarstwie w jakiś sposób mógłby się przydać. Dobra, szybkie przejście zrobię. Tu to będzie leciało do piwnicy w starym domu. Oczywiście jest bałagan, ale tak to już tutaj niestety jest. Nie ode mnie to zależy.
E, puszczę wam timelapse, jak będę to wrzucał. E, ostatni filmik widzę, że się jakby mm, rozszedł dużym echem, ponieważ jak wiecie, każdy ma swoje jakby lepsze i gorsze momenty. Tak jak powiedziałem przed chwilą, każdy ma gorsze i lepsze momenty. No akurat mam ten gorszy, bo ten rok jest taki dosyć zabiegany, ciężki. I jakby ten powstanie tego kanału miało zawsze na celu yy, pamiątkę pozostawienia dla mnie gdzieś, jak będę stary, jeżeli dożyję, żebym sobie otworzył i zobaczył, jak walczyłem z tym wszystkim. No choć czasem jakby no ręce opadają, nie ma mnie na miejscu, jakby te dojazdy stu kilometrów e, robią swoje, plus jeszcze e, zawiłości e, prawne, spadkowe względem tego też to jest osobny temat prywatny, którego nie będę poruszał. No i jakby zniechęcenie gdzieś się pojawia w głowie. E, no ale na razie jeszcze to robię, a jak długo to zobaczymy. E, czasem jest lepiej, czasem jest gorzej, jak sami wiecie, w tym biznesie. E, ale przede wszystkim no, fajnie byłoby za jakieś, nie wiem, mam trzydzieści cztery jeszcze. Kurde, jakbym osiemdziesiąt cztery lata miał, czyli za pięćdziesiąt lat, jakby jeszcze YouTube był, jakbym to otworzył, to bym miał niezłą beczkę, <laughs> jak na przykład wjeżdżałem M T Z-em i gdzieś utopiłem się i w ogóle. No i w sumie to można M T Z-a pokazać, bo spogląda na to, no ale jakby w tym roku dały w dupę ta jazda, czas poświęcony na to. No jakby no psychicznie jest ok, aczkolwiek dużo jakby też inaczej się da ten czas wolny spędzić niż na gospodarstwie. Są inne formy i to też mnie cieszy, więc jakby gospodarstwo to nie całe moje życie, zawsze można coś zmienić, no ale no nic, na razie działam, zobaczymy jak to e, wyjdzie. I spuszczam timelapsa, wrzucam ziemniaki, jak jakaś fajna kwestia mi się jeszcze przypomni, to dołożę.
Tak, moi drodzy, wy... o kurde, macie, widzicie, nawet statyw nie współpracuje, tak wyglądam e, po tej akcji. No jest jak jest, trochę spoconka poszło. E, tam próbowałem dograć, co mnie jeszcze tak zniechęca, no to e, jakby to powiedzieć, konkurencja bym powiedział, która e, nie jakoś rzuca kłody pod nogi, ale jakby no, jednego osobnika zachowanie jest, bym powiedział, trochę karygodne, ale tak to to jest zazwyczaj, no pragnie, widzi te areały, które chciałby dzierżawić, no ale na tą chwilę mówię nie, takie jest to życie. Ale nic, no, robota zrobiona, może się przełączę na przednią, albo nie, będę musiał. Niestety, e, niestety włączył mi się timelapse i zaraz zobaczycie. Zrobione, zrobione, tu jest bałagan, trzeba to zbierać, wyjeżdżać, cofać, jechać na pole, drobne jeszcze pozbierać, podpalić to, co się da. No i co? E, może jeszcze tam was zabiorę, zobaczę, czy statyw będzie mi się chciało tachać. No moi drodzy, taka sytuacja, powiem wam dobrze, że przyjechałem. Pali się pięknie, trochę ziemniaczków wyzbieram. Tam jeszcze dwa kopce, nie wiem, czy nie upiekę sobie zaraz coś, bo tu naprawdę temperatura jest ładna. Trzymajcie się i mam nadzieję do następnego. Dobra, moi drodzy, jeszcze na koniec nagram. Szykuję materiał siewny na przyszłe zasiewy. Tu młynek chodzi, tam idzie odpad i tu wywiewa. Nawet jakoś to idzie, no. Wiadomo, perfekcjonizmu nie ma, bo gdzieś się trafią jakaś połówka czy coś dziwnego, jakaś plewa, ale spełnia swoją funkcję. No, taki mój mały areał to w sam raz. Pewnie się już z wami żegnałem, więc jeszcze raz do następnego.